O, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Nie wiem, czy dla pana taki dobry. A cóż tu się stało, he? Pieron jaki czas, co? Czy dzięcioł wydubał? He? A turem pan jechał. Właśnie, no jak się jeździ, że dziury się takie wyryło w elewacji. Dopiero my zatarli, jest to akurat w tym miejscu, gdzie my się najbardziej przykładali pod słonko, żeby nie było nic znać, żadnych dziadów. A kiedy to było? Wczoraj? Wczoraj, nie? A, pewnie pan nagrzony jechał. Nie? Niech pan nie ścimnie, bo ja widzę u pana oczach, że się panu świecą jak kłotu. Ja wczoraj z tego to ja z daleka poznam. Ho! No i co teraz? No co to to zrobić, nie? Mam tam na, na firmówce takie ścinki styropianu, to się powstawia tu i troszkę siatecki, no. Liźnie się i się to, to jakoś i zamazie, no. No ile taka przyjemność? No koło tysiąca, tysiąc złotych więcej nie podziżą, bo zamiast panie zarobiony po uszy, no. Tak to łysy wystają. Nie ma nawet kiedy zjeść. No, no dużo, no dużo, no. Ja biorę teraz grube i no budowy. Takie grosowe to ja się nie bawię. Pieniądz interesuje, no. Przemyśl pan sprawę i pan przedzwoń. Na więcej razy, bo jakby pan się za szwogrem pił, to lepiej w tura pan nie wsiadaj, no. <laughs> Na razie, do usłyszenia.